Cześć, cześć, cześć widzowie, dzisiaj robimy konkurencję specjalna 10 subów. Dzisiaj mamy Firsona i Pepiego, tak jak ostatnio, ale też mamy Wiktora, nie Ucia, nie mylcie się, to nie Ucio. I mamy jeszcze Fifcia. To są ich tutaj punktacje. Te dwa już wiecie, czerwone to Fifcio, a zielone to Wik. Lecimy do pierwszej rundy. Dobra, kolejna runda, klepią się teraz, to jest nietypowe PvP, mają takie itemy tutaj, 3 totemy i potki, zatrucia 2, a spowolnienia 3. Klepią się tutaj, o, Fifcio stracił pierwszy totem, mają tylko po 3. Okej, o. Pepson jest zatruty tutaj, goni ich Firson i ciacha robi. Zobaczymy, czy Firson też wygra to, bo tutaj tym razem wygrywają figurkę honoru, gdzie mogą powiedzieć, jeśli wygrają, to będą mogli dać tam co tylko chcą, jeśli to jest oczywiście możliwe. O, totemy tutaj są wszędzie tracone, Pepi nie daje rady jakoś. O, nie ma już, o, jeszcze ma totem. A Wik tutaj sobie siedzi normalnie bez totemu, bo się boi <laughs> trochę, ale nie dziwię się, ale się nie dziwię, ale chyba go już zaraz nie będzie. Chyba go już zaraz nie będzie. Okej, Fifcio stracił totem. Nie, chyba już żadnych nie ma, ale podpalił za to Firsona. Dobra, klepa, klepa, klepa. Jak myślicie, kto wygra te wszystkie rundy razem wzięte? Bo ja nie wiem, zobaczymy. Jest duża szansa na to, że Firson, bo ostatnio wygrał, ale kibicujemy Kepiemu oczywiście. Dobra, trochę dłużej się klepią niż ostatnio, bo mają 3 totemy. Ciekawe czemu, no nie? Bo mają 3 totemy.
Ciekawe.
Dobra, Kepi już nie ma totemu.
A może ma?
Wiktor, oj, macie już totemy, czy nie? Nie wiem, nie wiadomo. Okej, o, Wiktor, zobaczymy, czy pożyjesz sobie jeszcze długo. Bo wściekły Kepinę.
Witold.
Witold. Zobaczymy, jak długo sobie pożyjesz jeszcze, bo nie masz totemu. I to trochę źle. O, Firson stracił kolejny totem, ale ma jeszcze. Tak, o, a Fifcio chowa się tutaj. Atakujcie Fifcia, bo on się chowa. Okej, biegnie, biegnie, biegnie. Zatrucie dostał Pepson wcześniej. Rzucił teraz i Firson też ma zatrucie. Ktoś z was ma loła? Czy macie dużo HP?
Nie. Ja mam dużo.
Okej, to zobacz. To dobra. Dobra, to uważajcie na swoje głowy. Na przykład nie kampcie w jednym miejscu.
Bo zatrucie leci z... Każdy będzie po jednym dostawać zatrucie co jakiś czas i zobaczymy, czy uda wam się uniknąć. Żeby to tak długo nie trwało. Ciach, ciach,
Ciąg, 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 ciąg.
Nie.
ciach, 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 ciach.
Ła.
Umrę. Umrę.
O, nie, Pepson odpadł. Tylko nie to. Teraz możesz, oglądaj.
Wezmę sobie tryb
Na kogo mam się fokusować?
Pearsona.
Dobra.
Ej, dobra, już
Wie.
No bo Fifty dostał wszystko.
zrobię tak ustawione.
Nie, no wszystkim teraz tak daję więcej. Ej.
Nie no, ja mam low, no idzie.
Dobra, Fifcia też nie ma. Teraz jest walka pomiędzy Firsonem a Witoldem. Kto wygra? Też będę was teraz strzelać.
Ja sobie biorę spektatora.
I...
Przecież no zwal do niego z tego Tridenta.
No właśnie.
Ej.
Bo za długo będzie to trwało.
Ja sobie wziąłem
O, ja też wezmę Tridenta, bo tutaj sobie leży. Też z nimi się klepię.
Ej, ale ty jaki są tutaj pytanie, widzowie, bo to jest ustawione.
O, o, <laughs> rozwaliłem mu totema, ale...
Nice. O!
Weźcie.
Pearson, ile masz HP?
Okej, każdy teraz dostał jeden raz trójzębem. I teraz jeszcze z kuszy może. Bo jeśli oczywiście... O, i...
A idź.
Go!
No, Firson wygrał PvP znowu.
Skamuję. Ale taku, taku, taku.
Damy mu tutaj punkcik. I lecimy do kolejnej gry.
Taku jest problem.
Dobra, kolejna runda to będzie dropper, muszą spaść i przeżyć. I taka zasada, ej, nie, jeśli na cokolwiek spadniecie, to musicie zrobić slash killa, nawet jeśli od tego nie umrzecie, bo ja będę patrzeć, więc lepiej tak nie róbcie.
Vincent już poszedł.
No ale ktoś mnie zepchał.
To wiecie słabo, bo oni nie umieją nic zrobić.
Dobra, 3, 2, 1, start. Jeśli zobaczycie, że ktoś oszukuje, no to BB.
Ała.
To BB dla was. I teraz Kepi musi zrobić slash killa.
Jest, jest.
Też Fifcio musi zrobić.
Jestem.
Firson musi zrobić... A spadłeś na coś innego w międzyczasie?
Nie.
Na pewno spadł.
No nie, e. Jestem na takim, nie wiem.
A skoczyłeś i nic nie trafiłeś?
Nie, i do wody jedynie.
Trochę...
Dobra, o ten zakład by oszukał.
Dobra, powiedz... Dobra, powiedzmy, że ci wierzymy, więc damy ci punkta. Punkcik, lecimy do kolejnej gry.
Stanąłeś, widziałem. Jest!
Dobra, kolejna runda, tym razem to będzie quiz z Minecrafta. Zasady są proste. Kto pierwszy kliknie przycisk, ten odpowiada. Jeśli odpowie źle, to nic. A jeśli dobrze, to dostaje na tym jednym drewnie plus jeden punkt. Kto będzie mieć najwięcej punktów na końcu sześciu pytań, które mam teraz ze sobą tutaj, zdobywa tam jeden punkt. Jesteście gotowi?
Tak.
Tak.
Dobra, pierwsze pytanie. Jak się tworzy kulę ognia? Czyli te, co na przykład strzela gaz. Ale poczekajcie, jeszcze nie, to jest ABC. Są pytania ABCD. A. Proch plus proszek Blaze'a. Drugie to proch, oczywiście strzelniczy, plus proszek Blaze'a plus węgiel. Potem jest C. Proch plus proszek Blaze'a plus węgiel drzewny, albo D. Nie da się tego skraftować. Ok? Byłeś pierwszy. Jaka jest twoja odpowiedź?
D.
D. Niestety to jest niepoprawna odpowiedź.
Kurczę.
Okej, Fifcio teraz był pierwszy.
A!
No jaki?
A, zła odpowiedź.
Wcześniej.
I, dobra, jeszcze nie. Dobra, czekaj, nie. Przestańcie na chwilę.
I zaraz przystanę.
Wiem!
Na trzy powiem, na trzy, jak skończę, jak powiem start, to możecie wtedy kliknąć. Ten, kto kliknie pierwszy, ten może odpowiedzieć. 3, 2, 1, start. Okej, byłeś pierwszy.
Jest ja.
Ja bym kliknął przed czasem, on przed startem kliknął.
Ale on skakuje przed czasem.
Dobra, i dobra, co, dobra, jak myślisz, co? C. To jest niepoprawna odpowiedź.
Ja! Ja byłem potem! Ja byłem potem!
Nie, ja byłem pierwszy. Ja byłem
Nie
Nie, ja!
pierwszy.
klikajcie, bo będę robić 3, 2, 1, żeby było równo.
Ja!
3, 2, 1, start.
Ja, proszę!
Okej, byłeś pierwszy.
Teraz ja, B.
A.
A, to też niepoprawna odpowiedź, bo już Fifcio tak odpowiadał.
Ja!
Dobra.
To lepiej, że jakoś
No ale ja...
3,
specjalnie.
Aj.
2, 1, start. Okej, byłeś pierwszy.
No ja byłem pierwszy.
No.
Odpowiedź B.
To jest poprawna odpowiedź, nareszcie.
No ale ja wklikam, ale na minę patrzę.
Kraftuje się proch strzelniczy, proszek Blaze'a plus węgiel. Okej, kolejne pytanie.
Chciałem to powiedzieć.
I chwila, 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 mogę coś tylko powiedzieć?
Tak.
Ta konkurencja nie ma sensu.
Ej, jak ktoś kliknie w trakcie czytania twojego pytania, to już nie czytasz dalej. A tak samo z odpowiedziami.
Nie, bo wtedy nie, wtedy wszyscy będą tracić. Po prostu nie można. Po prostu.
Ale nie, ale tej osoby nie czytasz, a dalej czytasz.
Dobra. Dobra. Kolejna odpowiedź. Czy konie ze skórzaną zbroją mogą się zamrozić od sypkiego śniegu? Odpowiedź A. Tak. Odpowiedź B. Nie. Odpowiedź C. Tak, ale powoli. 3, 2, 1, start. Okej, Firson, byłeś ledwo co pierwszy.
Nie.
Nie mogą, czy...
Sorry, tak, sorry, tak, sorry, tak.
Za późno, za
Mogę.
Tak, to...
późno, powiedzieć nie.
A później powiedział nie.
No pomyliłem dosłownie.
Dobra.
No i co?
Jaka jest twoja finalna odpowiedź?
Powiedziałeś nie.
Czy mogą się zamrozić?
Tak.
To jest zła odpowiedź. 3, 2, 1, start. O, jeszcze raz. I było mega równo, było mega równo.
Pierwszy, na 100% byłem pierwszy.
Musicie jeszcze raz. 3, 2, 1, start.
No.
O, Witold.
Pierwszy! No jakim czy... Ale ja nawet nie widzę u niego, kiedy on klika.
Jeszcze raz, jakie było pytanie? Proszę o powtórzyć pytanie.
Czy konie ze skórzaną zbroją mogą się zamrozić w sypkim śniegu? Odpowiedź A. Tak. Odpowiedź B. Nie. Odpowiedź C. Tak, ale powoli.
Nie. Odpowiedź B.
To jest dobra odpowiedź. Wygrywasz normalnie. Dobra. Kolejne pytanie. Ile serc zadaje Husk na poziomie trudności normalny?
O?
Odpowiedź A.
Kto to jest?
3,5 serduszka. Odpowiedź B. 4 serca. Odpowiedź C. 3 serca. Odpowiedź D. 2,5 serca. I teraz na czacie możecie napisać to, co myślicie, że jest odpowiedź i osoba pierwsza zdobywa punkcik.
Ej, ja nie mogę. Ej, ja nie mogę. Mam jakiś uncommon typy
Ej, ale nie.
Dobra, Firson.
Na Firson jeszcze nie piszemy, Januszu.
Mieliśmy pisać i to jest zła odpowiedź, nawet nie było takiej w odpowiedzi. I Kepi mówi, że C.
Czemu ja nie mogę pisać?
C to jest dobra odpowiedź. Dobra, zdobywasz punkt. Kolejne pytanie, czwarte. Czy konie zjedzą marchewkę? Odpowiedź A. Tak. Odpowiedź B. Nie. C. Tylko mały koń, czyli dziecko tylko zje. Możecie pisać. A, dobra. A to jest, że może zjeść i wszyscy jesteście niepoprawni. Możecie znowu C, C, C.
B, nie, nie może. Nie może, B, nie.
Ale musisz pisać na czacie. Nie ma, nie, Fifcio nawet nie ma odpowiedzi D.
A ja nie mogę!
Okej, i Peppi dostajesz punkt, bo nie mogą zjeść marchewki. Punkcik. Dobra, kolejne pytanie to jest, ile lat ma Minecraft? Odpowiedź A.
Ej,
Odpowiedź A. 13 lat. Odpowiedź B. 10 lat. Odpowiedź C. 12 lat. Odpowiedź D. 14 lat. Start. Okej, byłeś pierwszy. Jak tam?
C, 14.
To jest zła odpowiedź. 3, 2, 1, start. Byłeś pierwszy, Fifcio.
No jasne, mhm. B. Ja już wolę fizycznie sobie to
B. 10 lat to nie jest poprawna odpowiedź. 3, 2, 1, start. Okej, byłeś na pewno pierwszy.
No fajnie.
Jak myślisz?
odpowiedź.
12.
To też jest niepoprawna odpowiedź.
Ja mogę teraz proszę, bo nie
Okej, 3, 2, 1, start. Fifcio był pierwszy.
14.
<laughs> Ta odpowiedź już była dana i była nieprawidłowa.
A jakie są odpowiedzi?
Ej, piszmy na czacie.
Jeszcze raz powiem.
Odpowiedź.
Nieważne.
Nieważne.
Dobra, 3, 2, 1, start. Okej, byłeś na pewno byłeś pierwszy.
To ja. A. Odpowiedź A.
13 lat.
Ej, dobra, ja nie gram z wami, bo to nie ma sensu tak.
Dobrze. Poprawna odpowiedź. Kolejne i ostatnie.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj. Na guziki czy na czacie?
Na guziki. Albo dobra, na
Ej,
A, dobra.
czacie.
a jak teraz gadnę?
Dobra, na czacie, na czacie. Okej. Kolejna i ostatnie pytanie, czyli
Więc mogę się zremisować.
w jaki miesiąc powstało Mycy? Odpowiedź A, czerwiec. Odpowiedź B, maj. Odpowiedź C, lipiec. Odpowiedź D, styczeń. Okej, A. Odpowiedź A niestety nie jest poprawna.
Ja też A.
Ty też nie jesteś poprawny. I czy B jest poprawne? Tak, B jest poprawne. Zdobywasz punkta.
A ja też. Ale ja pierwszy miałem. Czy nie?
Nie, nie miałeś, ale wygrywasz, masz najwięcej punktów, więc zdobywasz punkcika kolejnego.
To jest.
No i nice.
Okej, lecimy do kolejnej gry. Kolejna konkurencja to jest spliff i ten, kto spadnie do wody, ten po prostu przegrywa przeżycie jak najdłużej. Start. Zobaczymy. O, mają nederytowe łopaty i o, już spadają osoby. Coś, to będzie...
Ej, bo to jest Janusz i ja się sam podkopał.
To będzie krótka runda, coś sądzę, ale na razie Kepi ją wygrywa. Kepi ją wygrywa. A Witold na dole siedzi i próbuje podkopać ich od dołu, że jeśli spadną, to już spadają na zawsze. Fifcio tutaj walczy z Firsonem i Firson spadł jako pierwszy, został podkopany. Okej.
Tak w ogóle śmieszki zadają HP, XD.
Wiktor, o, Wiktor został zasasynowany i teraz, o, i teraz Kepi został tutaj na górze, a
Aż mi Minecraft wywaliło.
Fifcio został na dole i
Ej, nie ma rzucania hiszkami.
no ale śnieżki tak nie zadają damage'a i nie odpychają. Więc można rzucić śnieżkami, ale nie można stawiać bloków śniegu.
Ej, no bo to będzie... Ale to będzie bez sensu, bo ja nie mam co zrobić.
No dokładnie. Więc teraz wygrał Pepson.
Lepiej
Podkopałem go już, bo nie miał szans na wygraną. Po prostu był na samym dole, a Kapi na samej górze, więc cyk. Kolejna konkurencja i ostatnia, budowanie.
I będziecie, i tak trochę ciekawie będzie, bo budujecie figurkę, którą dostaniecie, jeśli wygracie. Więc dawajcie.
A jak ta figurka wygląda?
No ale nie.
A to, a, z głowy?
Właśnie macie sobie wybudować i to, co wybudujecie, to dostaniecie mniej więcej.
A.
Oczywiście, jeśli to będzie możliwe i
A, dobra.
A ile mamy czasu?
jeśli... Jak powiem stop. Więc zacznijcie.
Mamy?
Zobaczę na to.
Nie wiem, zobaczymy. Powiedzmy, że macie 5 minut. Więc zaczynajcie.
Ej, a ja mam cześć budulca.
Nie, no daj 10.
Istnieje coś takiego jak Creative Mode.
Ej, ptaku, ptaku, mam do pana pytanie.
No.
Mam, proszę podlecieć, bo o, jest pan. Pan się teleportuje.
No, magia.
Aha.
Co chcesz ode mnie?
Jest do pana sprawa.
Stójcie i teraz czekamy 5 minut. Na razie budują tako. Firson robi coś takiego. Pepson robi coś takiego. Wiktor robi coś takiego. A Witold robi...
To 50.
Serdes.
No tak trochę... Okej, dobra. Zobaczmy się na końcu 5 minut.
No weź, ej, no daj dobudować, proszę.
Koniec czasu, koniec czasu. Minęło 5...
Daj dobudować.
Nie, nie, czekaj, 5 sekund, 5 sekund.
Dobra, 5 sekund. 5, 4, 3.
Nie. Ej, daj dodatkową minutę. Głosowanie, kto chce dodatkową minutę.
Ja nie.
Nie.
Bo ja tak, sorry, ja tak.
Dobra, no to dodatkowa minuta leci. Okej, 3, 2, 1, koniec.
Ja już skończyłam.
Dobra, wszyscy do mnie, wszyscy do mnie chodźcie.
Patrzcie się, starajcie się patrzeć.
Możecie się, dobra, chodźcie za mną, chodźcie za mną. Chodźcie. No to oceniamy na początku Firsona. Każdy może dać ileś na 10. Oczywiście oprócz Firsona. Na początku
Napiszemy na czacie?
możecie napisać na czasie. Firson dostał od Pepsona 6,5, ode mnie 8,5, od Fifcia 5, a od Wiktora 4,5. Idziemy do kolejnej, to jest budowa Kepiego. I jak to oceniacie? Pepson dostał ode mnie 8, od Firsona 5, od Fifcia 7,5, a od Witolda 7.
Ej, słuchajcie. A to jest jakby coś mój skin, ale wy go nie widzicie.
Przechodzimy do kolejnego. Tutaj jestem ja jako król. Bardzo fajne, ale no nie przebija poprzednich. Witold dostał ode mnie 4,5, od Fira 3, od Fifcia 5, a od Pepsona 5,5. Dobra, przechodzimy do ostatniej budowli Fifcia i <laughs>
Ej, no nie pisz 10, bo to nie jest na 10.
sus trochę.
Fifcio ze swoją niesamowitą pracą dostał ode mnie 3, od Pepsona też 3, od Firsona 2, od Witolda 6. Widzimy się po podliczeniu punktów. Dobrze, ostatnie miejsce zdobywa Fifcio, bo ma tylko 14 punktów. Trzecie miejsce ma Witold, 18 punktów. Drugie miejsce to Fir, 24,5 punktów, więc pierwsze miejsce w tej konkurencji zdobywa Pepi, 27,5 punkta. Więc wygrywa Kepi. I
Yeah.
Wiktor wygrał. Witold wygrał. Ma 3 punkty. Pepson ma 2, Firson ma 1, a Fifcio 0.
I jak on wygrał? On nie powinien mieć dwóch?
Poczekajcie, czekajcie, czekajcie. No właśnie.
A teraz pytacie mnie dwa i dogrywka, ale oszukista.
Ej, dobra, okazało się, że Witold chyba oszukiwał i dodał sobie jednego punkta. Sus. Więc robimy dogrywkę jako parkura. Bierzemy tutaj Kepiego i Witolda.
Kto mi dał bana?
Dobra, chodź tutaj Kepi, chodź Kepi i Witold.
Tak, tego nie zrobię.
Fajnie.
Jak to
Weźcie sobie
Poczekaj, poczekaj.
mogę brać?
survival oczywiście.
Ja
I macie tutaj łóżeczko.
Kurwa, ale mi teraz nie chcę na serwer przez tego Filsona.
No jeszcze nie leć, no co ty robisz?
Nie, jeszcze nie.
No nie mogę.
Czemu on cię bił?
A mogę coś robić tę konkurencję?
Fajnie.
Możesz brać udział, ale nic z tego nie dostaniesz.
To nie myślę.
Ja
Nawet jeśli...
To tak na końcu, okej?
nie mogę brać, bo film mnie zablokował.
No dobra, no i co z tego? I tak przegrałeś.
Okay?
Tutaj mamy dodatkowy parkour, bo był remis, więc ten, kto go wygra, wygrywa wszystko i zdobywa figurkę honoru.
Jest chory Franek.
I będzie tam, co jest tutaj oczywiście wybudowane, więc 3, 2, 1, start. Jakiś mega długi nie jest, ale jest 180 i to, że trzeba sobie uderzać w główkę.
Widzę.
I zobaczymy, kto wygra. Więc na razie o, Witold spadł. Okej, 180 widzę, że będzie trudna dosyć dla uczestników, ale ten, kto wygra, wygrywa wszystko. O, poczekajcie.
Ale
Było małe cięcie, ale dobra, biegnijcie, biegnijcie dalej. Ten, kto zrobi tego parkura, ten wygrywa wszystko.
małe.
No i chyba Pepson wygra. Zrobił to za pierwszym razem. Dla widzów, jak zwykle.
Ej, ja nawet nie ustawiłem sobie checkpointa, bo zapomniałem o tym.
O. Ej, no. Ej, dobra, zaraz wygrasz normalnie. To jest skok na...
O nie.
Dawaj, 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 dawaj. O, i dobrze, Pepson wygrał.
Dobra.
No, niestety.
Dobra, to dostaniesz.
Moim zdaniem było to najkrótsze cięcie świata, widzowie.
O, dokładnie, dobra, to teraz Pepson zdobędzie figurkę honoru, którą widzicie za mną, trochę poniszczona, bo ktoś ją poniszczył.
Było najkrótsze cięcie świata, widzowie, jakby to.
Ciekawe kto. Więc co? Mam nadzieję, że się podobało. Pa, pa.